Ksiądz Marcin Kwiatkowski. siódmego lipca w Inowrocławiu w parafii Świętej Królowej Jadwigi o godzinie siedemnastej będzie sprawowana msza święta, po której odbędzie się modlitwa o uzdrowienie przed Najświętszym Sakramentem. Prowadzona ona będzie przez ojca Boshaborę, który już teraz przebywa w Polsce na nasze zaproszenia, zaproszenie Szkoły Nowej Ewangelizacji. Przyjedzie i tego dnia akurat będzie w Inowrocławiu.
Dyrektor Szkoły Nowej Ewangelizacji Tomasz Siemianowski. Ojciec Boshabora jest kapłanem, który na co dzień pracuje w Ugandzie. Jest szefem tamtejszej wspólnot charyzmatycznych. Modli się modlitwą wstawienniczą. Zresztą jest członkiem Narodowego Stowarzyszenia Modlitwy Wstawienniczej. No i po wielu pertraktacjach udało się go zaprosić do Inowrocławia właśnie siódmego lipca. Dodatkowym punktem programu będzie jeszcze prezentacja filmu Duch i spotkanie z autorami, z reżyserami tego dokumentu, którzy będą również opowiadać o nowym projekcie związanym z Światowym Dniem Młodzieży. O piętnastej będzie prezentacja filmu, będzie trwało to godzinę, potem przygotowanie do mszy świętej i o siedemnastej msza święta. Film Duch opowiada o posłudze charyzmatycznej, o tym, jak modlitwa, jak Duch Święty może w prosty sposób wpływać na nasze życie, jak modlitwa za innych ludzi prowadzona przez tych kapłanów, którzy, którzy są ujęci w tym filmie, czyli przez ojca Boshaborę, przez ojców Enrico i Antonello, jak również osoby świeckie, może prowadzić do uzdrowienia duchowego i fizycznego. Więcej informacji można znaleźć na naszej stronie internetowej s n e j p dwa kropka p l lub na naszej facebookowej S N E J P dwa.